Otóż, jak pani doskonale wie, nasi patroni mieli skomplikowany życiorys, nie zawsze było im po drodze, ale to są ci ojcowie naszej niepodległości, którym właśnie zawdzięczamy zwycięstwo w I wojnie światowej i umiędzynarodowienie tak sprawy polskiej, żeby ona znalazła się we właściwym miejscu, czyli po stronie Francji, Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych, czyli po stronie tych państw, które rozstrzygnęły wynik I wojny światowej. Przy całym szacunku do innych koncepcji odzyskiwania niepodległości, gdzie także byli polscy patrioci oczywiście, no ale się pomylili. Ci polscy patrioci, którzy postawili na Austro-Węgry, na Niemcy, którzy postawili tylko na przykład na tworzenie formacji zbrojnych, oni wszyscy są godni szacunku, natomiast nie są na pewno odpowiedzialni za ten sukces, który spotkał nas w Wersalu w 1919 roku. Natomiast prezes Komitetu Narodowego Polskiego, czyli Roman Dmowski, który był od strony koncepcyjnej głównym twórcą tej polityki polskiej, która doprowadziła nas do niepodległej, jest w pierwszym rzędzie i powinien być honorowany tego 28 czerwca każdego roku, a Ignacy Jan Paderewski jako także mąż stanu, nie tylko czy aż, bo to już by wystarczyło, wybitny kompozytor i pianista i można powiedzieć taki celebryta przełomu XIX i XX wieku, tylko w tym dobrym tego słowa znaczeniu, to znaczy jego olbrzymi talent spowodował olbrzymią popularność i to właśnie taką popularność nie ekskluzywną, tylko masową, czyli oddziałującą także na przykład na obraz w mediach ówczesnych dotyczący Ignacego Jana Paderewskiego. I ten Ignacy Jan Paderewski od 1914 roku, jak wybucha wojna, całą tę zapracowaną indywidualnie, zapracowaną pozycję w ówczesnym świecie, jako jeden z najwybitniejszych artystów świata, jakby oddaje to wszystko na rzecz Polski, żeby ona odzyskała niepodległość. No i zbliżenie między Dmowskim a Paderewskim powoduje, że ci dwaj panowie mają w swoich rękach i umiejętności, i talenty, i myśl polityczną. No, zebrało się, że tak powiem, dwóch panów w dobrym momencie dla Polski. I potem efektem tego będzie właśnie udział w Kongresie Wersalskim, przy czym znowu udział w Kongresie samym Wersalskim będzie należał przede wszystkim do pierwszego delegata, czyli Romana Dmowskiego, bo Ignacy Jan Paderewski był w tym czasie premierem i ministrem spraw zagranicznych. Miał w związku z tym bardzo szerokie kompetencje, które musiał realizować i nie zawsze mógł być obecny podczas Kongresu Wersalskiego, praktycznie do marca, od stycznia do marca Dmowski reprezentował Interesy polskie miał do pomocy Władysława Grabskiego, też wybitną postać obozu narodowego, późniejszego premiera rządu polskiego i autora najlepszych reform, które spotkały II Rzeczpospolitą. I tenże Władysław Grabski, wspierający Dmowskiego i inni jego wspierający koledzy, przyjaciele, ale także wybitni fachowcy, którzy przyjechali do Wersalu, żeby wspierać Dmowskiego, ale przede wszystkim wspierać sprawę polską.